Dzień dobry. Wszyscy przeżywamy tragedię narodu ukraińskiego, agresję rosyjską na Ukrainę, gigantyczną falę uchodźców, naszych sióstr i braci z Ukrainy, którzy przybywają do Polski, ale także turbulencje, niepokoje, które towarzyszą dzisiaj każdej polskiej rodzinie, co związane jest choćby z kondycją polskiej złotówki czy galopującymi cenami, w tym cenami paliwa. Dzisiaj właściwie dwa hasła powinny towarzyszyć wszystkim rządzącym, wszystkim aktywnym publicznie w Polsce. Wszystkie ręce na pokład i wszystkie dostępne środki i pieniądze dla Polski jak najszybciej. Ta dość niepokojąca sytuacja polskiej złotówki jest także bezpośrednio związana z faktem, że ciągle nie mamy odblokowanych środków europejskich. I tak naprawdę to, co dzisiaj wydaje się potrzebą chwili, i to już taką dramatyczną potrzebą chwili, to jak najszybsze odblokowanie przez PiS, przez rząd premiera Morawieckiego tych relacji z Unią Europejską w odniesieniu do środków europejskich. Tych środków może być dużo z różnych źródeł. Trzeba dzisiaj podjąć maksymalne starania o wszystkie te środki. I dotyczy to także zakończenia tej niepotrzebnej, szkodliwej dla Polski, dla Polaków idiotycznej wojny, którą no, PiS wypowiedział i polskiej praworządności, i Unii Europejskiej. Dzisiaj to ma bardzo konkretny wymiar. Proszę Państwa, nie ma w tym przypadku, że waluty dwóch krajów ucierpiały najbardziej, i to tak wyraźnie, tak jednoznacznie najbardziej w związku z wojną wypowiedzianą Ukrainie przez Rosję. I to jest polska złotówka i węgierski forint. Tutaj chyba nie trzeba dodatkowych komentarzy. Dlatego gorąco apeluję przede wszystkim do y, premiera Morawieckiego, do prezesa Kaczyńskiego, do prezydenta Dudy, żeby jak najszybciej y, odblokowali te środki, które są w naszej dyspozycji, są w naszym zasięgu. Ja ze swojej strony będę w ciągu najbliższych kilkudziesięciu godzin i w Brukseli, i na szczycie w Paryżu zabiegał o to, żeby ze strony europejskiej nie było jakby cienia wątpliwości, że dzisiaj Polska potrzebuje maksymalnej pomocy, wszystkich dostępnych środków, w tym środków dla samorządu. To drugie hasło, które jest hasłem też chwili, to wszystkie ręce na pokład. Ja też tutaj apeluję do rządzących, żeby oprócz jakby tych no, działań dyplomatycznych, które doceniam, i tej promocji solidarności z Ukrainą, żeby też administracja rządowa wzięła się do takiej bardzo rzetelnej roboty.
Tylko wczorajszej nocy, o czym poinformowała wiceprezydent Warszawy pani Aldona Machnowska, tylko w, tylko w jedną noc, tylko na dwóch dworcach warszawskich, na wschodniej i na zachodniej, przyjęto i starano się jakoś obsłużyć, pomóc blisko dwadzieścia tysięcy Ukraińców, dwadzieścia tysięcy Ukrainek i Ukraińców. To daje wyobrażenie to o skali, z jaką mierzą się dzisiaj samorządy w Polsce, ludzie dobrej woli, organizacje pozarządowe. To jest mój gorący apel, żeby już więcej czasu administracja rządowa nie marnowała. Od listopada wiedzieliście, że grozi inwazja. Dzisiaj potrzeba zarówno pieniędzy, jak i bardzo aktywnego działania na rzecz wsparcia ludzi, bo no, my, Polacy, w tym porywie serca, w tej wielkiej akcji solidarności z uchodźcami ukraińskimi, no, wytrzymamy na pewno jeszcze długo, ale y, już dzisiaj, po przyjęciu ponad miliona uchodźców, przecież widać wyraźnie, że są też jakby granice y, y, wytrzymałości i spontaniczne akcje nie zastąpią zorganizowanej akcji rządu i wsparcia, przede wszystkim wsparcia finansowego i organizacyjnego ze strony władz dla samorządu i dla organizacji pozarządowych. I tu też gorący apel, warto już zakończyć tą taką zimną wojnę rządu z samorządem. Samorząd został pozbawiony wielu środków, a dzisiaj potrzebuje ich wielokrotnie więcej. Niewykluczone, że uda się także znaleźć środki europejskie, które być może trafią bezpośrednio, bezpośrednio do samorządu, żeby jak najszybciej mogły one pomóc w tej dramatycznej sytuacji. Więc jeszcze raz powtórzę to, co dzisiaj możemy wspólnie zrobić i ta jedność jest tutaj jakby absolutnie konieczna. To z, jakby zmobilizować wszystkie możliwe środki i pieniądze dla Polski i wszystkie polskie ręce na jednym pokładzie. I ta jedność jest absolutnie niezbędna. I to taka moja prośba. Nie chodzi o fotografię ministrów i pokazujących ich zaangażowanie, tylko o rzetelną, uczciwą robotę administracji rządowej. Ona jest absolutnie niezbędna, żebyśmy mogli temu wyzwaniu sprostać. I też mój apel, znaczy, no, ta sytuacja wymaga rzeczywistej jedności. I dzisiaj nie czas na żadne spory i na przykład też nie czas na to, żeby kontynuować te procesy, które były dla Polski bardzo zdradliwe, bardzo niepokojące, choćby te nocne mianowania sędziów. Wojna nie może być wytłumaczeniem ani dla nieudolności, ani dla braku kompetencji, ani dla, dla złej woli. Dlatego apeluję o to, żeby w każdej ustawie, w każdej decyzji, w każdym działaniu kierować się wyłącznie dobrem Polski, Polaków i y, y, Ukrainy, a nie własnym interesem politycznym. I dlatego Tak ważne jest dzisiaj, żeby władza no, przystąpiła rzeczywiście do, do uczciwej, intensywnej pracy na rzecz takich rozwiązań.
Panie premierze, wpłynęło kilka pytań. Polska Agencja Prasowa, pani Marta Rawicz. Panie przewodniczący, w sobotnim wywiadzie dla portali Onet Newsweek zapowiedział pan rozmowę w Brukseli, między innymi z przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen na temat pieniędzy dla Polski. Jakie pieniądze miał pan na myśli? Czy chodzi o odblokowanie środków z Funduszu Odbudowy? Wśród polityków E P P pojawił się z kolei pomysł, by po, na pomoc uchodźcom z Ukrainy przeznaczyć niewykorzystane pieniądze z funduszy regionalnych. Czy o tym też będzie pan rozmawiać w Brukseli? I od razu podobne pytanie z redakcji T V N dwadzieścia cztery, Artur Molenda. Pytanie, czy rozmawiał już pan z Ursulą von der Leyen w sprawie pieniędzy z budżetu Unii dla Polski? Czy pana zdaniem w obliczu kryzysu humanitarnego Ukra- Unia powinna odblokować środki z K P O?
W środę będę rozmawiał w Brukseli z, między innymi z szefową komisji, w czwartek w Paryżu z niektórymi premierami, liderami, z którymi współpracuję na co dzień. I najważniejsza rzecz to, żeby cała Europa jakby zrozumiała, jak wielki wysiłek dzisiaj Polska wzięła na swoje barki. Jak wspaniale zachowują się ludzie, organizacje pozarządowe, samorządy. I że nie można w żaden sposób ograniczyć żadnych pieniędzy. One, no jest wojna, jest, jest dramat uchodźców, jest dramatyczna sytuacja naszej, ta sytuacja finansowa. No, każdego dnia, każdej godziny patrzymy z lękiem na to, co się dzieje też na naszym polskim rynku, z naszą złotówką i z naszymi cenami. Dlatego no, dzisiaj nie ma czasu na żadne kalkulacje. Tylko mój gorący apel też polega na tym, że istotne klucze są w ręku PiSu i rządzących. To oni mogą zakończyć ten, ten niepotrzebny spór, a ja zrobię wszystko, żeby każdy najmniejszy gest ze strony polskiego rządu był dobrze odczytany w Europie. I nie ma mowy o tym, żeby poświęcać tak ważne sprawy jak praworządność, znaczy to, o co walczyli Polacy ze złymi decyzjami Ziobry i, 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 i rządu PiSu. I tutaj nie zmieni się moja ocena, ale mamy wojnę na naszej granicy. Mamy sytuację, która może się w każdej chwili wymknąć spod kontroli, także w granicach naszego, naszego państwa. I tutaj nie ma czasu na jakieś kalkulacje, ale to powinno dotyczyć wszystkich. Bo tak naprawdę to nie jest pytanie do Komisji Europejskiej, do naszych przyjaciół w Europie, to nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie przede wszystkim do, do rządu PiSu, czy jest gotowy podjąć decyzję. No naprawdę, jak pokazać choćby na początek takie gesty, które po, pozwolą nam te, te środki odblokować. I y, My będziemy, my sobie poradzimy z, z, jakby z pilnowaniem takich spraw jak, jak praworządność w Polsce, ale nie możemy dzisiaj zaryzykować no, naszego bytu. I dlatego będę na wszystkie możliwe sposoby przekonywał, aby środki ze wszystkich dostępnych źródeł jak najszybciej trafiły, trafiły do Polski. No bo na końcu, jeśli chcemy pomagać Ukrainie i Ukraińcom, a chcemy wszyscy bez wyjątku, jeśli chcemy przetrwać ten dramatyczny czas wojny, no to, to, to musimy być silni. No nie możemy, nie możemy upaść finansowo i gospodarczo i dlatego tutaj nie ma, nie ma co dyskutować. W środę w Brukseli będę o tym dyskutował i w czwartek mam nadzieję, że znajdziemy różne sposoby, żeby te pieniądze wsparły i, i uchodźców, i polskie rodziny, i, i też polską złotówkę.
Redaktor Magda Łucjan, Fakty T V N. Rząd przedstawił dziś główne założenia specustawy, która ma odpowiedzieć na kryzys uchodźczy. Czy według pana przewodniczącego jej założenia są wystarczające? Czego brakuje?
Problem polega na tym, że my do tej pory nie mamy na papierze żadnego poważnego tekstu. Tak jak wspomniałem, w listopadzie rząd wiedział, i to wiedział od wiarygodnych amerykańskich partnerów, że grozi inwazja rosyjska na Ukrainę. I fakt, że dopiero dzisiaj, w ostatniej chwili pojawiają się takie, no i nawet nie dokumenty, tylko zapowiedzi, no rzeczywiście no, jest wkurzające, no co tutaj dużo mówić, no bo tutaj każdy dzień to jest, to jest raz, że strata czasu, ale to, to też bardzo jakby no, zmusza nas wszystkich, i mówię tu o ludziach zwykłych, tych prywatnych osobach, które, które dają swoje pieniądze, swoje mieszkania. Każdy dzień zwłoki powoduje, że ten wysiłek jest cięższy, jest coraz, jest coraz trudniejszy przecież do, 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 do przetrzymania. Dlatego okej, no dajcie tę ustawę jak najszybciej, pokażcie, co jest w tej ustawie. I na miłość Boga nie próbujcie, tak jak było w czasie pandemii, w tej ustawie przemycić jakichś y, y, niezwiązanych z, z tą dramatyczną sytuacją przepisów, na przykład przepisów o bezkarności urzędników. Media donosiły kilka i kilkanaście godzin temu, że ma tam się pojawić ten przepis, który w pandemii miał zwolnić urzędników z odpowiedzialności karnej i odpowiedzialności politycznej za złe decyzje. Za dobrze pamiętamy, co się działo w czasie pandemii. Mówię, wszystkie ręce na pokład, ale to muszą być czyste ręce. I nie prosiłbym bardzo tych, którzy nad tą ustawą dzisiaj pracują, żeby nie próbowali kombinować jakichś innych, innych kwestii, bo chodzi o bardzo konkretne sprawy, znaczy jak skutecznie pomóc naszym przyjaciołom z Ukrainy.
Dwa pytania dotyczące sytuacji na Ukrainie i pomocy oraz sankcji. Michał Wróblewski, Wirtualna Polska. Jak skutecznie przekonać Niemcy i inne kraje Unii Europejskiej do wyłączenia z systemu SWIFT Gazprombanku i Sberbanku? I jak ocenia pan obecne sankcje nałożone na Rosję? Oraz drugie pytanie, pan redaktor Aureliusz Łojewski, T V N. Czy Polska powinna pomagać Ukrainie militarnie? Jeśli tak, to w jakim wymiarze?
Jeśli chodzi o sankcje, w tym sankcje pod tym kryptonimem SWIFT, a więc te dotykające bardzo mocno banki rosyjskie, to chciałbym przypomnieć, że jeszcze dwa tygodnie wydawało się to właściwie nierealne i niemożliwe, żeby wszystkie państwa zachodnie zgodziły się na, na tego typu sankcje. No, między innymi nie tylko Niemcy, Włosi, ale też Węgrzy byli tutaj bardzo, no powiem to najdelikatniej, wstrzemięźliwi. Udało się i to była solidarna presja bardzo różnych środowisk. Sam bardzo dużo pracy w to włożyłem, żeby przekonać tych, na których mamy jakiś wpływ, żeby ten, te sankcje były możliwie ostre. Ja bym dzisiaj namawiał wszystkich gorąco, żeby każdy robił to, co też do niego należy. Dotyczy to na przykład kwestii tego nieszczęsnego rosyjskiego węgla, który ciągle do Polski płynie. My ciągle w jakimś sensie tymi decyzjami o zakupach węgla też finansujemy Rosję, w jakimś tam oczywiście niewielkim wymiarze. Więc niech każdy też powinien się skupić na tym, co powinien zrobić jak najlepiej. Dwa, budujmy jedność Zachodu. Dzisiaj ta jedność jest naprawdę na, na nadzwyczajnym, może nie, nie, nie wystarczającym, ale na, i tak na nadzwyczajnie wysokim y, poziomie. Nie chcę przypominać tego, co się działo jeszcze dwa lata temu, kiedy prezydent Trump nadawał ton, kiedy się dział Brexit i kiedy tak głośno brzmiały wypowiedzi polityków europejskich kwestionujących Unię Europejską. Dzisiaj na szczęście rzeczywiście jesteśmy zjednoczeni. Mój apel także do polskich polityków, szczególnie tych, którzy kwestionowali sens jedności europejskiej, żeby nie szukać na siłę jakichś rozdźwięków, czy konfliktów, czy różnic dzisiaj w świecie Zachodu, bo my, Polacy, szczególnie, być może najbardziej ze wszystkich, no jeszcze Litwini, Łotysze, Estończycy, potrzebujemy jedności Zachodu wokół sprawy ukraińskiej, także wokół naszego bezpieczeństwa. Także o to też gorąco apeluję. Pilnujmy jedności Zachodu, to są dla nas najlepsze, najważniejsze gwarancje.
Ostatnie pytanie, które napłynęło, pan redaktor Szymon Gawryszczak, portal Crowd Media. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow przedstawił nowe warunki przerwania inwazji na Ukrainę, między innymi aby Ukraina zaprzestała działań wojskowych, zmieniła konstytucję w celu zapisania neutralności, uznała Krym za terytorium Rosji i uznała separatystyczne republiki Donieck i Ługańsk za niezależne te- terytoria. Czy Ukraina powinna przyjąć te warunki? Jeśli nie, to jakie warunki maksymalne mogłaby zaakceptować?
Za chwilę odpowiem na to pytanie. Właśnie kiedy, kiedy rozmawiam z Państwem, rozpoczynają się właśnie rozmowy ukraińsko-rosyjskie. Ciągle nie ma jakichś podstaw do dużych nadziei, że one przyniosą natychmiastowy skutek, ale no wszystkim nam strasznie zależy, aby ta wojna zakończyła się jak najszybciej, żeby ludzie przestali ginąć i żeby ocalić niepodległość i integralność Ukrainy. Czy to jest możliwe i w jakiej perspektywie, tego, tego nie wiemy, ale z całą pewnością właśnie jednolita postawa Zachodu, bohaterstwo przede wszystkim, bohaterstwo Ukrainy, wielki wysiłek naszego narodu, żeby, żeby pomagać Ukrainie. To wszystko ma wielkie znaczenie, to wszystko może przybliżyć nas do, do pokoju. Te warunki, o których wspomina minister Pieskow, one, ja bym nie przywiązywał większej wagi do komunikatów rosyjskich. One raczej mają, w ostatnich tygodniach widać to bardzo wyraźnie, z reguły mają na celu zmylenie światowej opinii publicznej, zmylenie Europy, Zachodu czy Ukrainy, więc ja bym tutaj zbyt serio oświadczeń rosyjskich na razie nie traktował. Dopóki nie będą zmuszeni do pokoju, prawdopodobnie będą, no, nie będą wiarygodnymi partnerami i rozmówcami. No ale no, daj Boże, naprawdę doczekamy możliwie szybko tego momentu, kiedy Rosjanie ustąpią. Nie jest naszą rolą zastąpić Ukrainę w negocjacjach i w kalkulowaniu, co jest akceptowalne, a co nie. Będziemy wspierać Ukrainę i władze Ukrainy wtedy, kiedy będą podejmowali takie decyzje. Muszą liczyć na nasze wsparcie, a nie, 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 tutaj nie ma miejsca ani przestrzeni, żebyśmy my swoje jakby pomysły czy, czy wyobrażenia, jak ma ten, no, jeśli nastąpi ten pokój, wyglądać. Ja nie odpowiedziałem na pytanie dotyczące ewentualnego wsparcia militarnego przez Polskę dla Ukrainy. Proszę Państwa, wszyscy jesteśmy bardzo poruszeni, wszyscy no, życzymy Ukrainie jak najlepiej, staramy się pomóc, każdy na tyle, na ile potrafi. Natomiast nie ma miejsca na indywidualne akcje Polski. Niech nikt nie próbuje Polskę jakby wyłączyć ze wspólnoty natowskiej i zachodniej. Niech nikomu do głowy nie przychodzą pomysły, że będziemy robili coś, co nie jest uzgodnione z naszymi sojusznikami w NATO. Tylko wspólna, wspólne działanie, w pełni uzgodnione i nie wystawiające Polskę na indywidualne ryzyko ma sens. I dlatego bądźmy odważni i rozważni. I przede wszystkim trzymajmy się tej wspólnoty, bo tak długo jak ona będzie zjednoczona, tak długo szanse Ukrainy i szanse na nasze bezpieczeństwo będą większe, a nie mniejsze.
To już wszystkie pytania. Bardzo dziękujemy, panie premierze.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękujemy państwu.